Występować będą bibliotekarze. Witam za to, witam bardzo gorąco dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej, panią Annę Krawczyk. Powitajmy ją. Witam wychowawców, nauczycieli, witam przedstawicieli Straży Miejskiej, którzy tak pięknie dbają o to, żebyście byli bezpieczni dzisiaj. I chciałam was zaprosić na spektakl o trzech świnkach, w tym jednej mądrej. Zapraszam serdecznie.
Trzy małe świnki mieszkały w zaniedbanej, malutkiej chatce na skraju lasu. Żyło im się dobrze, lecz coraz bardziej dokuczała im bieda i ciasnota. Z tego powodu najstarsza świnka postanowiła wyruszyć w świat i wzbogacić się, a najlepiej zdobyć fortunę.
Mamo, wyruszam w świat.
Świnko?
Chcę zmienić swoje życie.
Świnko moja, uważaj na siebie. W lesie podobno grasuje strasznie zły wilk. Musisz być ostrożna. I pamiętaj, jak zbudujesz swoją nową chatkę, to musisz mamie dać znać.
Dobrze. Dobrze, mamo.
Uważaj, buziaki.
Pa, pa.
Mała świnka wzięła tobołek i wyruszyła w podróż. Szła i szła, obserwowała przyrodę, podziwiała piękne widoki, aż dotarła do malowniczej polanki, na której postanowiła zbudować dom.
Ależ tu pięknie. Dobry człowieku, czy mógłby mi pan sprzedać trochę słomy? Zbuduję z niej piękny dom.
Oczywiście, świnko, niech ci się dobrze mieszka. Słoma lekka jest, nie ciężka. Ze słomy szybko się buduje, a potem długo leniuchuje.
Dziękuję panu, dziękuję.
Świnka wzięła słomę i pracowała ciężko, szykując sobie swoją wymarzoną chatkę. Kiedy skończyła, była naprawdę zadowolona z efektu.
Które na pewno wymyśliła.
Lecz jej szczęście nie trwało długo. Pewnego dnia, zwabiony zapachem małej świnki, do polanki dotarł zły wilk.
Czuję, że posiłek jest tuż, tuż. Chodź, obiadku, zjem cię już. Mała świnko, otwórz drzwi. Pozwól wejść do chatki mi.
Nie otworzę drzwi przed tobą, boś jest bardzo złą osobą.
Na to wilk naprawdę się zdenerwował. A musicie wiedzieć, że wilk potrafi się bardzo zdenerwować.
Świnko, bo jak się nadmę, jak dmuchnę, to tą chatkę w kosmos zdmuchnę.
A kiedy świnka, pomimo takich strasznych gróźb, nadal nie chciała go wpuścić, to wilk nadął się, nabrał powietrza i jak nie dmuchnie, jak nie chuchnie, chatka rozsypała się, a mała świnka musiała uciekać najszybciej, jak tylko umiała, żeby tylko zły wilk jej nie pożarł.
Świnko! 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 Gdzie świnka?
W tym czasie druga świnka postanowiła, że śladem starszej siostry wyruszy w świat na poszukiwania wielkiego bogactwa.
Mamo, tak, postanowiłam, tak jak moja siostra, wyruszyć w daleki świat. Może tam będzie mi lepiej.
Świnko moja, świnko mała, będziesz lasem wędrowała. Bądź bezpieczna, bądź wesoła, niech cię wilk złapać nie zdoła. Buziak, buziak, świnko moja.
Pa, pa, mamo, pa, pa, pa.
Pa! Stary domek farmę miał.
Ja, na tej farmie świnki miał.
Jao! Na tej farmie świnki miał. Ja, jao! Kiki dum dum dum, kiki dam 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 dam. Ja, jao!
Dobry człowieku, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy mógłbym pan sprzedać trochę tego drewna? Zbuduję sobie chatkę.
Droga świnko, jasna sprawa, drewno moje się tu nada. Bierz deseczki, bierz patyczki, będzie z tego domek śliczny.
Dziękuję panu.
Dziękuję.
Ho, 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 ho! Coś mi się zdaje, że tu dom piękny powstaje.
Pracowała świnka w pocie czoła, starała się, dbała o każdy szczegół, żeby jej dom był naprawdę wyjątkowy. Kiedy już zakończyła pracę, usiadła w środku i odpoczywała.
A, mała moja chatka, ale bardzo miła. Będę sny przepiękne na pewno w niej śniła.
Jednak jej szczęście nie trwało długo. Zwabiony zapachem świnki do polanki dotarł zły wilk.
Brzuch mam pusty, wierzcie mi, świnka z grilla mi się śni. Lecz coś czuję, że mam rację i niebawem zjem kolację. Świnko mała, otwórz drzwi, pozwól wejść do środka mi.
Nie otworzę drzwi przed tobą, bo się bardzo złą osobą.
To rozwścieczyło wilka, a musicie pamiętać, że wściekłość wilka jest naprawdę wielka.
Świnko, ostrzegam cię, bo jak się nadmę, jak dmuchnę, to tą chatkę w kosmos zdmuchnę.
Mała świnka oczywiście bardzo się przestraszyła, ale nie otworzyła drzwi wilkowi. A wilk, widząc to, nadął się, wciągnął powietrze i dmuchnął. Jednak chatka z drewna zatrzęsła się, zadrżała, ale nie rozsypała jak chatka ze słomy. Więc wilk ponownie nabrał powietrza i dmuchnął z całej siły, a wtedy chatka runęła jak domek z kart. Biedna mała świnka uciekała co sił w nogach, żeby tylko zły wilk jej nie pożarł.
Wracaj, świnko! Świnko!
Tymczasem trzecia świnka również postanowiła wyprowadzić się od mamy. Ona jednak nie szukała bogactwa i fortuny. Chciała zbudować własny dom, ponieważ w malutkim, biednym domku mamy nie mieściły jej się wszystkie książki. Nie miała też miejsca, żeby swobodnie i w spokoju czytać.
To Mamo, to i ja wyruszam w świat, żeby zbudować sobie domek.
Co? Świnko moja, świnko, córeczko ukochana. W świat daleki się wybrałaś, wzięłaś książki i książeczki, notesiki oraz teczki. Świnko, mądra bądź, wilka się strzeż, w sądach udziału nie bierz. Pa, świnko,
Pa, pa, mamusiu.
Pa, pa.
Wędrowała świnka przez lasy i polanki, aż wreszcie dotarła do miejsca, które wydało jej się idealne do wybudowania swojego wymarzonego domu.
Jaka piękna polanka! Tu wybuduję mój domek. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, czy mógłby mi pan sprzedać? Chciałabym tutaj wybudować domek, który będzie wygodny i bezpieczny.
Co tu będę mówić dużo? Cegły moje się przysłużą. Z cegieł dom wybudowany będzie stał jak malowany.
O tak, tak.
Ani burze, ani wiatry nie przeniosą go pod Tatry. Dom solidny, dom wspaniały. Z cegieł jest wybudowany.
O tak, tak, tak. Dziękuję. Dziękuję. Tak. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Mała świnka ochoczo i z zapałem zabrała się do pracy.
Zobaczyć, czy dobrze wszystko robię.
Zerkając do książki i sprawdzając informacje, budowała swój dom zgodnie z zasadami. Zależało jej, żeby dom był naprawdę solidny i bezpieczny.
Nie taki jak tam. Nie taki jak tam, że się zawali. Zobaczcie, mam różne przyrządy. Mam tutaj plan budowy. Mam tu młoteczek.
Kiedy w końcu skończyła, ustawiła na półkach książki przyniesione z domu, usiadła sobie w fotelu i w końcu spokojnie i z radością zaczęła czytać książkę.
Czytanie to lubię robić najbardziej.
Jednak ta miła chwila nie trwała długo, gdyż z lasu zbliżał się już wilk. Jak wiadomo, miał on super węch i z daleka wyczuł zapach małej świnki.
Wilk idzie?
Mała świnko, uchyl drzwi. Pozwól wejść do środka mi.
Nie otworzę drzwi przed tobą, boś ty bardzo złą osobą.
Świnko, bo jak się natnę i jak dmuchnę, to ten domek w kosmos dmuchnę.
Kiedy świnka mimo tych gróźb nie otworzyła drzwi, wilk wciągnął powietrze i dmuchnął z całych sił. Ale dom z cegieł nawet nie drgnął. Wilk spróbował ponownie. Nadął się i dmuchnął. I znowu nic. I tak nadymał się i dmuchał. Nadymał i dmuchał. A domek nawet nie zadrżał.
Ale gapa z tego wilka! Wilk myśli, że może zdmuchnąć domek z cegieł. Czy można zdmuchnąć domek z cegieł? Nie, nie można. A jakby przyszło 100 wilków, cztery grupy przedszkolne wilków, to zdmuchnęłyby ten domek? No to próbujcie, ktoś mówi tak, dmuchajcie, pomóżcie.
Wiedziałem, że nie.
Nie da się, brawo!
Nie umiem zdmuchnąć tego domku, ale ja jestem sprytny wilk. Wejdę kominek.
Rany, o rany, o rany! Ale gapa z tego wilka! Ale wiecie co? Ten wilk się nie orientuje we współczesnym świecie, prawda? No i ja muszę napisać do tego chyba jakiś list i wyjaśnić mu to i owo. Jak to dzisiaj jest z wilkami. Och, panie. Mam tu karteczkę, mam tu długopis, mam tu karteczkę. Drogi wilku, Piszę list. Drogi wilku, ty nie orientujesz się we współczesnym świecie. Złe wilki, które pożerały piękne, różowe świnki oraz koźlątka czerwonego kapturka, istnieją tylko w bajkach, książkach napisanych dawno, dawno temu. Dzisiaj pisarze piszą tylko o dobrych wilkach, miłych i sympatycznych. Poczytaj sobie o tym w książkach najnowszych. Pozdrawiam, świnka. A teraz, żeby mnie ten wilk nie pożarł, złożę ten liścik w samolocik i rzucę go wilkowi przez okno, bo on tam ciągle coś kombinuje. Co on tam kombinuje, widzicie? Młotkiem! Mój domek! Mój piękny domek! A! Rany! Szybko, czym prędzej muszę mu ten liścik podrzucić, bo mi zniszczy domek ten urwis. Ten urwis paskudny.
A to... O! List do wilka to ja! To ja! O! O! Świnko!
Tak?
Ale skąd ja te książki mam wziąć?
Tak? A jest takie wspaniałe miejsce, nazywa się biblioteka. Tam za darmo wypożyczysz sobie książki i to najnowsze nowości.
Książki w bibliotece?
Tak, tak, to jest takie miejsce właśnie wyjątkowe.
Ale gdzie ta biblioteka?
Pokazałabym ci miejsce, to miejsce i tę bibliotekę, ale się boję, że mnie pożresz, jak wyjdę.
Tak, pokaż, pokaż.
Pożre mnie wilk, jak wyjdę. No.
To jest świetny pomysł. Mogłabym ją wtedy zjeść. Ale wtedy mi nie pokaże, gdzie ta biblioteka. No, ja wiem. Najpierw mnie zaprowadzi, a ja ją potem zjem. Ej, zaprowadź mnie, świnko, zaprowadź mnie.
A, wilku, ale obiecujesz, że mnie nie zjesz?
Tak? Tak! Tak!
Ale obiecujesz?
Tak!
Naprawdę?
Tak!
Ale przysięgasz? Przysięgasz?
Tak!
Nie przysięgasz. Ale przysięgasz, przysięgnij, przysięgnij na swoją wilczą mamusię, że mnie nie
Tak, tak, nie pożrę cię wcale. Prowadź, prowadź.
Zaprowadzić tego wilka do biblioteki? Nie? Ale jak wilk będzie 10 kroków za mną, to może zdołam uciec mu, pokażę mu, a potem ucieknę, co wy na to? Tak? Dobra. Wilku, umiesz liczyć do 10?
Tak.
Pomożecie wilkowi? Policzycie do 10?
10. Tak będę, świnko, 10 kroków.
No to idziemy, to chodź.
Chodźmy. 7 kroków.
A nie tak szybko! Nie tak szybko!
Dobrze.
Widzisz, o, wilku, jesteśmy już tutaj, jest niedaleko biblioteka.
To ja Świnko!
To ja lecę!
Ale miałem ją zjeść.
Dzień dobry, wilku.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam cię w bibliotece. Słyszałam, że szukasz biblioteki.
To tu? Tak, świnek szukam w bibliotece.
Wilku, świnek w bibliotece?
Tak, tak, trzech najlepiej.
W bibliotece nie mieszkają świnki.
Tak.
Zobacz, biblioteka to przybytek na oścież otwarty.
To znaczy, że wszyscy mogą tu wejść?
Wszyscy. Można wejść, zostać jego przyjacielem.
Ja bym chciał.
Chcesz więcej wiedzieć o bibliotece?
Tak, tak.
Zobacz, ile tu dzieci.
One wszystkie chodzą do biblioteki?
Zapytajmy je. Dzieci, co robimy w bibliotece?
To ja chcę czytać.
Czytamy książki.
To no.
Drogie dzieci, co jeszcze możemy robić w bibliotece? Bajek, tak?
O!
Słuchać bajek.
Ktoś mi przeczyta bajkę, tak?
Ale
Chcę tam chodzić. Chcę.
Wilku, ja myślę, że już bardzo dużo wiesz o bibliotece.
Tak.
I to jest ten moment, kiedy powinieneś tam wejść, zapisać się i zacząć wypożyczać książki.
Będę tak robić.
Dręczę ci, że tam niedaleko jest taka wędzarnia, no sprzedają bardzo dobrą wędlinę.
O!
Zostaw te świnki w spokoju.
Były sobie świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, które zjeść chciał wilczek zły, wilczek zły, hej! Każda domek budowała, budowała i przed wilczkiem się chowała, się chowała, hej! Każda domek budowała, budowała i przed wilczkiem się chowała, się chowała, hej! Pierwszy domek był słomiany, był słomiany, był słomiany. Wilczek zniszczył domek cały, domek cały, hej! Drugi domek był drewniany, był drewniany. Wilczek zniszczył domek cały, domek cały, hej! Drugi domek był drewniany, był drewniany. Wilczek zniszczył domek cały, domek cały, hej! Trzecia świnka mądra była, mądra była, mądra była. Domek z cegły postawiła, postawiła, hej! Wszystkie świnki się schowały, się schowały. Do dziś stoi domek cały, domek cały, hej! Wszystkie świnki się schowały, się schowały. Do dziś stoi domek cały, domek cały, hej!
A teraz chciałabym wam jeszcze... Pani Ola pracuje w filii numer 18 na osiedlu K. Pani Ania pracuje w filii numer 18 na osiedlu K. Pani Sylwia pracuje na osiedlu Z w filii numer 12. Brawa dla Pani Basia pracuje w dziale dla dzieci w mediatece. Pani Sylwia, którą znacie.
I pani Irena, którą znacie.
Filia numer 13!